I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje samochody typu rally, czyli rajdówek, takich dakarowych można powiedzieć. Bardzo podoba mi się właśnie taki styl yy, rajdówek. I może niektórym też, także wam właśnie chcę pokazać moje samochody. Te samochody trzymam właśnie w klubie nocnym, dlatego znajdujemy się w klubie nocnym moim. Jeżeli taki odcinek się wam spodoba z samochodów moich, to zapraszam, to zapraszam do lajkowania, do subskrypcji tego kanału, zapraszam też do dzwonka, żeby nie ominąć moich innych materiałów. I co? Jeżeli chcecie zobaczyć moje inne garaże, taki można to nazwać wjazd na garaż, to zostawcie komentarz z, z hashtag wjazd na garaż, a ja wam przypnę serduszko i przygotuję taki dla was materiał. Także my wchodzimy, zaprezentuję wam wszystkie moje samochody rally i zaczynamy pierwsza osobowa i lecimy od najbliższego. Pierwszy samochód jest to, już wam pokażę, wsiądę do niego, Vapid Nue dwa. Samochód zrobiłem, zaprojektowałem, zrobiłem go w taki sposób, że yy, kolor biały, felgi to są właśnie, felgami jest mały problem, bo są bardzo podobne do siebie, są tak. Kolory jest chyba brąz i złoty. Są mega podobne, ale tu jest brąz. Brąz jest według mnie ładniejszy od złotego i wygląda to ten samochód następująco. Jest też spoiler, to jest chyba spoiler jakby podstawowy, ale spoiler. Jakby do tego auta podstawowy. Kolor klasyczny to jest właśnie biały, a cały, a oznaczenie po prostu jest czerwone. Idziemy dalej. Obok mamy właśnie Vapid Nue pierwszy, to jest pierwsza wersja, tam jest druga wersja. Druga wersja jest zrobiona tak, tak. Chciałem go zrobić jak rajdowo, ale wyszedł troszeczkę taki ulep w sensie flagi polskiej. Czyli tak, felgi są podstawowe, tylko dałem mu kolor, znalazłem taki samej, dałem kolor. Bo tu jest jakby tak góra i dół są różne kolory. I dół dałem czerwony. Albo i nie. Nie! To, to jest tak, że auto dałem całe, czerwo-, całe białe, ale owo oznaczenie robi, że jest czerwono-białe. Także taki jest ten samochód. I lecimy do, do, do drugiego, do następnego. To się, ten samochód to jest Ubermacht Sentinel Classic. B M K stara, zrobiona na rajd. Bardzo mi się podoba samochód, szczególnie felgi. Felgi znajdują się chyba, nie pamiętam nazwy, ale to są chyba, to są felgi w, w tuner i sam dół. Raili coś tam się nazywają. Samochód jest biały, tak jak kurwa wielko, większość.
I to jest może taki jeden, nie wiem, ciekawostka, że ten samochód ma oznaczenie Rockstar Games. Tutaj jest, tutaj jest znaczek, tutaj na masce. R, ro, czyli Rockstar jest na światłach, jakby takich, nawet to nie nazwał światłem. I na podszybie, znaczy na, jak to, jak to się nazywa w tych ulepszeniach? Przeciwsłoneczny to ma być, ale jakoś tak to średnio. I chyba na dachu jeszcze jest Rockstar Games, nie widzę. Tak, Rockstar Games. Lecimy dalej. Tutaj mamy Vapid G B dwieście, jest to Ford, z tego co mi wiadomo. Rajdówka, Ford, chyba Escort rajdowy, nie chcę was kłamać, ale chyba tak. Cały biały, oznaczenie G B dwieście, niebieskie. Felgi znajdują się też w tunerze, bo już poznaję po bieżniku. I ten samochód prezentuje się tak. Jedziemy dalej. Samochód Karin, Karin Sultan R S. <laughs> No to chyba każdy to auto zna. Felgi właśnie brąz. Samochód zrobiony na Subaru Imprezę. I no o tym chyba samochodzie nie muszę wam opowiadać, bo chyba każdy wie, jak go zrobić. Dalej. Jest to Lampati Tropos Rally. Samochód na Lanci. Lan, l, przepraszam, Lancia Stratos. Yy, autem bardzo mi się ładnie, bardzo mi się fajnie jeździ, bardzo mi się fajnie podoba. Patrzcie, patrzcie jakie ma kapcie. Patrzcie, ma, jakie ma grube kapcie. To ja nie wiem, co to jest za rozmiar. Samochód mega fajny i co jest najważniejsze, ma podnoszone lampy. Także auto całkiem na plus. Dalej mamy Audi Quattro. Hmm, w grze nazywa się Obey Omnis. Jest to też spoko auto. Bardzo dobrze się zażmogi, napęd na trzy koła jak chyba wszystkie. Oprócz chyba Sultana, bo ma napęd na tył, ale nie jestem pewny. I no, B M ki mają na tył. Nie, to nie mają napęd na cztery koła wszystkie. To ma na cztery, to wiem. Jest to B M K, tak jak mówiłem, i mi się mega podoba. Tutaj mamy auto, które nazywa się Comet Safari. Wcześniej miałem je żółte, nie podobało mi się. Zrobiłem je właśnie na rajdowe. Samo, teraz tak, kolor. Będziecie ciekawi, to jest diam-, to jest chyba diament, coś tak. W dia-, w nazwie ma diament. I dodatkowy to jest czerwień. Auto jest jakby z, mm, wzorowałem się na Google Grafika, gdzie był auto właśnie taki i to było oznaczenie Gulf. Gulf to jest taka firma, która właśnie, e, reprez-, jest, e, reprezentuje właśnie samochody na rajdach i wyścigach różnych, Le Mans na przykład.
Następnie mamy stare Porsche, Plister Retro. Bardzo mi się mega podoba te takie powiększenie nadkoli. Mega mi się to podoba. Nawet jeżeli to są nity, jest to oczywiście Niemiec, także flaga niemiecka musi być na drzwiach. Koła dałem czerwone, to są te same co są w B M C, tylko kolor czerwony. I, i o tym aucie to byłoby tyle. I ostatnim samochodem jest Flash G T. Tak? Tak, Vapid. I auto mi się mega podoba. Nie, nie wiem, czy to jest kompletnie za auto w real life. Jak wiecie, to możecie mi napisać w komentarzu. I ten samochód prezentuje się tak. To też są felgi Rayleigh, tylko kolor czarny teraz. R C dwa, Pizłaser, oczywiście reklama piweczka z G T A musi być. I to jest kolor chyba połączenia. Chyba to jest kolor podstawowy, to jest srebrny, a, y, ciemna stal, a dodatkowy to jest czerwony. Nie wiem, jak to dokładnie jest. Możecie mi, możecie sami sobie zobaczyć, czy dodatkowy to jest góra, czy dół. I to by było na tyle z tego odcinka. Jeszcze jestem ciekawy, ile mam wapidów. Raz. Raz, raz, raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Bo właśnie tak mi te wapidy tak się przewijały co chwilę w tych nazwach. Także co, to byłoby na tyle z odcinka. To są właśnie moje rajdowe samochody. I ja się z wami żegnam. Siema.